Masz firmę, która nie zarabia tak jak kiedyś. Pojawiają się zaległości w płatnościach. Zaczynają się nerwowe rozmowy z księgową, wierzycielami, z samym sobą. Nie wiesz, czy jeszcze walczyć, czy już się poddać. W tym odcinku pokażę Ci, co to naprawdę znaczy restrukturyzacja firmy. Bez mitów, bez ściemy, bez wstydu. Tak jak to wygląda w realnym życiu przedsiębiorcy. Bo wbrew temu, co możesz słyszeć, restrukturyzacja to nie koniec. To często początek nowego rozdziału Twojej firmy. To pierwszy odcinek nowej serii Biznes w kryzysie. Stworzyłem ją z myślą o właścicielach firm, którzy czują, że sytuacja wymyka się im spod kontroli. Nie będziemy tu owijać w bawełnę. Porozmawiamy o kryzysie, długach, restrukturyzacji, emocjach i decyzjach, które potrafią zmienić los firmy na dobre albo na złe. W każdym odcinku dostaniesz konkretną wiedzę z perspektywy prawnika, doradcy restrukturyzacyjnego i człowieka, który od 13 lat pracuje z przedsiębiorcami w najtrudniejszych momentach. Przez ponad dekadę przeprowadziłem setki firm przez proces restrukturyzacji. Widziałem zarówno spektakularne powroty do gry, jak i bolesne porażki. Dziś zaczynamy od podstaw i od jednej fundamentalnej prawdy. Problem z płynnością finansową to nie wyrok, to sygnał do działania. Pytanie tylko jakiego? Restrukturyzacja to nie czary. To nie zamiecenie problemów pod dywan. To nie magiczne rozwiązanie, które sprawi, że Twoje długi znikną bez śladu. To prawnie uregulowana procedura, która daje firmie realną szansę na przetrwanie poprzez uporządkowanie i legalne porozumienie się z wierzycielami, zanim będzie za późno. A w praktyce? To często ostatnia deska ratunku przed upadłością. Zacznijmy jednak od tego, czym restrukturyzacja nie jest. To nie jest jakiś kredyt oddłużeniowy. To nie jest czyszczenie rejestrów dłużników jakichkolwiek. Nie jest to też sposób na oszukanie wierzycieli. Nie jest to ucieczka od odpowiedzialności. Restrukturyzacja to naprawdę poważny proces prawny, strategiczny plan działania i często ostatni moment na realne zmiany w firmie. To uczciwe postawienie sprawy na zasadzie tak, mam problem z płynnością. Nie, nie stać mnie na spłatę wszystkich zobowiązań w terminie. Ale mam plan, jak wyjść na prostą i spłacić te długi w inny sposób. A dzisiaj w swojej istocie restrukturyzacja to ochrona prawna przed egzekucją. Jest to też czas na opracowanie planu naprawczego, dzięki któremu jest możliwość negocjacji warunków spłaty wszystkich zobowiązań. Jest to również szansa na redukcję części zobowiązań, co jest jednak niesamowicie rzadkie. A także jest to rewelacyjne narzędzie do transformacji biznesu. Najważniejsze jednak, co musisz wiedzieć. Restrukturyzacja działa tylko wtedy, gdy firma ma potencjał do zarabiania. Nie uratuje przedsiębiorstwa, które straciło rację bytu na rynku. To jest bardzo istotna kwestia. A teraz kluczowe wobec tego pytanie. Komu restrukturyzacja faktycznie może pomóc? Bo wbrew pozorom, niestety nie każdemu.
Po pierwsze firmom, które mają problemy z płynnością, ale mają jakiś sensowny model działania. Innymi słowy, Twój biznes generuje przychody, Twój produkt faktycznie ma klientów, Twoja usługa ma sens, ale zobowiązania rosną szybciej niż wpływy. Po drugie, firmom, które toną nie przez brak pomysłu, tylko przez narastające zobowiązania. Chociaż faktycznie jest to efekt jednorazowych zdarzeń, np. nieudanej inwestycji, utraty kluczowego klienta, pandemii, wojny czy innych zdarzeń, których nie dało się przewidzieć. Restrukturyzacja pomaga też przedsiębiorcom, którzy chcą jeszcze walczyć, ale potrzebują ram prawnych i tarczy ochronnej, a także profesjonalnego doradztwa. To rozwiązanie dla tych, którzy widzą światełko w tunelu, ale potrzebują czasu, by do niego dotrzeć. I z mojego doświadczenia wynika jedno. Większość firm decyduje się na restrukturyzację zbyt późno. Czekają, aż komornik zapuka do drzwi, aż ZUS wyśle upomnienie, aż bank zablokuje konto. A prawda jest taka, że im wcześniej zaczynasz ten proces, tym większe masz szanse na sukces. Tak więc wymieńmy sobie sygnały, które powinny skłonić Cię do rozważenia restrukturyzacji. Na pewno to to, gdy stale opóźniasz płatności wobec dostawców, kontrahentów. To to, gdy nie płacisz na czas do ZUS-u albo do Urzędu Skarbowego. Najgorsze jest, gdy spłacasz jeden kredyt, zaciągając kolejny. Ponadto, gdy Twoje marże systematycznie spadają, o ile je mierzysz. To, gdy tracisz kluczowych klientów, bo na przykład nie masz już mocy do ich obsługiwania. Albo gdy masz poczucie, że kręcisz się w kółko. Tak więc nie, nie czekaj na komornika, bo wtedy może być już za późno. Przejdźmy teraz do konkretu. Jak wygląda procedura restrukturyzacyjna? Na potrzeby tego odcinka skupię się na najpopularniejszej formie, czyli na postępowaniu o zatwierdzenie układu, zwanym potocznie PZU. W pierwszym kroku wybierasz doradcę restrukturyzacyjnego. To kluczowa decyzja. Ten człowiek będzie Twoim przewodnikiem przez cały proces. Doradca restrukturyzacyjny musi mieć licencję Ministerstwa Sprawiedliwości, doświadczenie i, co równie ważne, zrozumienie Twojej branży. Pamiętaj, że doradca restrukturyzacyjny to nie Twój wróg. To sojusznik, który pomoże Ci przetrwać trudny czas. Ale to także osoba, która ma obowiązki wobec prawa oraz wierzycieli. Dlatego musisz być doradcą restrukturyzacyjnym szczerym do bólu od początku. W drugim kroku następuje oficjalne rozpoczęcie restrukturyzacji poprzez obwieszczenie dnia układowego, a następnie uzgadniacie propozycje układowe. To esencja całego procesu, bo tutaj określacie, w jaki sposób i w jakim czasie będziesz spłacać swoje zobowiązania. Może to być na przykład rozłożenie płatności na raty, odroczenie terminu płatności, zmniejszenie wysokości zobowiązań, a jeżeli masz spółkę kapitałową, może to być na przykład konwersja wierzytelności na udziały albo akcje. Można mieszać te metody, można je łączyć, można dawać tylko jeden z nich, bo to jest kluczowy moment. Tutaj bowiem decydujesz, co jesteś w stanie realnie zaoferować wierzycielom.
Ale pamiętaj, obietnice bez pokrycia doprowadzą tylko do porażki układu. Twoja propozycja musi być ambitna, ale wykonalna. Żeby to wszystko zrobić, musi być przygotowany spis wierzytelności. To jest kompletna lista Twoich zobowiązań wobec każdego wierzyciela z dokładnym określeniem kwoty, terminu powstania, daty powstania oraz charakteru wierzytelności. Ten spis wierzytelności, a także spis wierzytelności spornych jest przygotowywany przed obwieszczeniem o ustaleniu dnia układowego i aktualizowany w całym toku postępowania aż do złożenia wniosku o zatwierdzenie układu. Następnie doradca restrukturyzacyjny, jak już ma ten pierwszy spis, dokonuje obwieszczenia o ustaleniu dnia układowego. No i od tego momentu zaczyna się prawna magia. Uzyskujesz ochronę przed egzekucją. Wierzyciele nie mogą wszczynać nowych postępowań egzekucyjnych, a te, które są już w toku, zostają zawieszone. Ten moment ochrony trwa co najmniej 4 miesiące, dzięki czemu masz czas na oddech oraz reorganizację firmy. Ale uwaga, to nie są wakacje od długów. To czas intensywnej pracy nad uzdrawianiem firmy i przygotowaniem do głosowania nad układem. Uzdrawianie firmy, czyli określenie modelu biznesowego. Krok piąty. Odbywa się później głosowanie wierzycieli nad propozycjami układowymi. Aby układ został przyjęty, musi za nim zagłosować większość wierzycieli, którzy reprezentują co najmniej 2/3 sumy ogółu wierzytelności. W sytuacji, gdy mamy już układ przyjęty, nadzorca układu stwierdza przyjęcie takiego układu, a później składasz do sądu wniosek o zatwierdzenie układu. W takiej sytuacji sąd weryfikuje, czy wszystko zostało zrealizowane na tym etapie zgodnie z prawem i czy układ nie krzywdzi żadnego wierzyciela. Jeżeli nie krzywdzi żadnego wierzyciela, sąd zatwierdza układ, a ty musisz zacząć go realizować, czyli spłacać zobowiązania zgodnie z przyjętymi propozycjami układowymi. Musisz wtedy wdrażać zmiany, które ustaliłeś w planie restrukturyzacyjnym. Dlaczego? Bo jeżeli tego nie będziesz robić, układ na pewno upadnie, a wtedy będziesz w sytuacji gorszej niż na początku. Brzmi skomplikowanie? Może tak, ale każdy krok ma jasno określone procedury. Ale jak to wygląda psychicznie i biznesowo? To ogromne wyzwanie. Dlatego w kolejnych odcinkach będziemy omawiać szczegółowo każdy etap postępowania. Dzisiaj tylko, przepraszam za zwrot, lekko liznęliśmy ten temat, bo diabeł oczywiście tkwi w szczegółach, a te szczegóły są skomplikowane. Niemniej, żeby mieć pewność, czym jest to postępowanie, czym jest restrukturyzacja, będziemy to postępowanie w kolejnych odcinkach rozkładać na czynniki pierwsze. I teraz sprawa, o której nie wszyscy chcą mówić. Ile to wszystko kosztuje? Bo restrukturyzacja oczywiście nie jest darmowa. No i dobrze, że nie jest.
To poważna procedura, która wymaga profesjonalistów, de facto z ogromnym, kolosalnym doświadczeniem. Na koszt restrukturyzacji składa się przede wszystkim wynagrodzenie doradcy restrukturyzacyjnego. Zależy ono od stopnia skomplikowania sprawy, od tego, ilu mamy wierzycieli i na jaką kwotę, a także od czynności, które tam trzeba będzie realizować. Są drobne koszty sądowe, a także być może jest konieczne zaangażowanie innych specjalistów, np. interim managerów. Typowe wynagrodzenie doradcy w postępowaniu o zatwierdzenie układu to od kilkunastu tysięcy złotych do setek tysięcy złotych. To wszystko zależy, powtórzę, od wielkości firmy, od skomplikowania sprawy. I komuś może się wydawać, że to jest dużo, ale porównaj to z alternatywą. Utrata całego biznesu, osobiste bankructwo, odpowiedzialność za długi spółki z prywatnego majątku. I jeszcze jedna rzecz, której nikt ci nie powie. Restrukturyzacja wymaga nie tylko pieniędzy, ale i czasu. Twojego czasu, twojej uwagi, twojej energii. Tego nie możesz zlecić na zewnątrz i wrócić, gdy wszystko będzie gotowe. To proces, który wymaga twojego zaangażowania na każdym etapie. I teraz chcę poruszyć temat, który jest często przemilczany. Poczucie wstydu związane z restrukturyzacją. Bo umówmy się, w Polsce wciąż panuje przekonanie, że problemy finansowe firmy to powód do wstydu, powód do stygmatyzacji. Co ludzie powiedzą? Teraz wszyscy będą wiedzieć, że jestem nieudacznikiem. Teraz każdy będzie widzieć, że mi nie wyszło. To oznaka porażki. Chcę w tym momencie powiedzieć jasno. Nieprawda. Porażką nie jest restrukturyzacja. Porażką jest bezczynność w obliczu problemów. Porażką jest doprowadzenie firmy do upadłości, gdy była realna szansa na plan naprawczy. Porażką jest ukrywanie problemów tak długo, aż staną się nie do rozwiązania. Jak to jest, że na przykład w Stanach Zjednoczonych przedsiębiorcy otwarcie mówią o swoich biznesowych wzlotach i upadkach? Tam restrukturyzacja czy nawet bankructwo to dla nich lekcja, a nie piętno. Wielu najbardziej znanych miliarderów przechodziło przez procedury oddłużeniowe, choćby sam prezydent Stanów Zjednoczonych, gdzie on wbrew powszechnej opinii nie upadał. On się restrukturyzował. Tak więc ten kanał jest po to, żeby odczarować ten temat i pokazać, że w kryzysie można działać. Działać mądrze, działać legalnie i działać na czas. Bo nie każdy kryzys kończy się tragedią, ale każdy kryzys wymaga decyzji. I często najgorszą decyzją jest po prostu jej brak. Pamiętaj, jako przedsiębiorca nie jesteś swoją firmą. Twoja wartość jako człowieka nie jest mierzona stanem konta czy brakiem długów. Kryzys to część biznesu. Sposób, w jaki przechodzisz przez ten kryzys, definiuje cię jako lidera i jako odpowiedzialnego przedsiębiorcę.
Restrukturyzacja to nie wyrok. Restrukturyzacja to narzędzie, to procedura, to szansa. W kolejnych odcinkach przeprowadzę Cię przez cały proces krok po kroku. Pokażę, jak rozmawiać z wierzycielami. Pokażę, jak negocjować warunki. Pokażę, jak przygotować plan naprawczy, który faktycznie działa. Tak więc pamiętaj o tym. Restrukturyzacja jest rozwiązaniem. Restrukturyzacja jest narzędziem. Będziesz musiał wiedzieć, jak rozpoznawać, że Twoja firma zmierza w stronę kryzysu, zanim będzie za późno. Dzięki wczesnej diagnozie zyskasz czas, czyli najcenniejszy zasób w restrukturyzacji i tego będę Ciebie uczyć w kolejnych odcinkach. Tak więc jeśli ten temat Cię interesuje, zostaw subskrypcję i kliknij w dzwoneczek. A teraz prośba, daj znać w komentarzu, co najbardziej w restrukturyzacji Cię przeraża, z czym masz największe obawy, na co chciałbyś uzyskać odpowiedź w tych kolejnych odcinkach. Zacznijmy tę rozmowę wspólnie, razem, bez tabu, bez wstydu, bez owijania w bawełnę. Bo w życiu, tak jak w biznesie, albo w biznesie, tak jak w życiu, powinienem bardziej powiedzieć, najtrudniejsze rozmowy często są z tymi najbardziej potrzebnymi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli Twoja firma mierzy się z kryzysem, nie chowaj głowy w piasek. Umów się na bezpłatną konsultację. Przeanalizujemy Twoją sytuację. Ocenimy ryzyka prawne i wskażemy, jak zabezpieczyć Ciebie i firmę, zanim będzie za późno. Wejdź na hdru.pl i wypełnij formularz kontaktowy.